Przybłędy z Opola nie było jakiś czas. No jeden dzień go nie było. Myślałem, że już poleciał, ale okazuje się, że wrócił. Dostał jedzenie, zapamiętał to miejsce, w którym dostał. I proszę bardzo. Przysz, przysz, przyszedł posępić. No najgorsze jest to, że mam teraz dwa nowe gołębie młode. No i nie chcę otwierać klapy, żeby mi nie zwiały, bo może by wszedł. Ale no nie wiem, co robić, nie wiem naprawdę, co robić. Spróbuję go tak podejść bliżej może. Nie bój się, nie bój, nie bój. Nie bój się, nie bój, nie bój. Nie bój się, Duśka, nie bój, nie bój. Dusieczka, Dusieczka, nie bała, nie bała. Jak widać, on taki troszkę jakby oswojony, nie boi się. Widać, że to był gołąb od hodowcy, u hodowcy jakiegoś. No wiadomo, bo ma obrączkę i wszystko. I ten, no ale nie wiem, co z nim zrobić. No nie umiem go schwytać, bo wsadziłbym go do gołębnika, bo i tak te młode gołębie teraz będę musiał trzymać co najmniej z cztery pięć dni. No więc bym go może włożył. Ale nie wiem, jak go mam schwytać, bo on, on świetnie lata. No. Chodź, Dusieńka, chodź, Duś. No, oczywiście na dach. No nie wiem, nie wiem. Nic, będę go podkarmiał tutaj. Później jak puszczę ewentualnie te moje, no to może, może wleci, no. Fajny taki ładny, niebieski, ciemno nakrapiany. No nie wiem, co zrobić, naprawdę nie wiem. Jeśli by mi się udało go schwytać, to byłoby fajnie, ale wiem, że no jest to trudne. Dobra, będę monitorował później jeszcze i będę nagrywał kolejne filmy co i jak z tym Opolaninem przybłędą.